Siemaneczko wszystkim, ja jestem BetusGames, to jest dzisiejszy odcinek z For Life, także siema, sobie dzisiaj gramy i zarabiamy hajsy. No, także mam już trzy tysiące czterysta trzydzieści sześć, ponieważ zarabiałem poza odcinkiem. No, także no, nie mam już nic chyba do powiedzenia. E, powiem wam z wczorajszego dnia po odcinku, co się stało. Jedziemy z Neveronem, którego serdecznie teraz pozdrawiam na odcinku. I no, jedziemy z nim. I po prostu zauważyliśmy, że policja jedzie. Na razie nic, nie włączali kogutów. Później zjechała druga policja. Zatrzymali się na poboczu, my jedziemy dalej. Później trzecia policja. Ich obserwowaliśmy zza rogu. I włączyli syreny, a my nic nie robiliśmy, sobie pisaliśmy na czacie. Włączyli syreny, cofaliśmy, cofaliśmy i zrobili nam takiego psikusa, że od dwóch stron nas zablokowali. Wjechała straż pożarna, oblała nas wodą. O, jak teraz pokręcił. Nie było żadnej wody. Ale jechaliśmy mm, z Neveronem i no, no jechaliśmy, pisaliśmy coś do niego, patrzymy, jedna policja, później druga, później trzecia i się tak zebrały i później nas zaczęły gonić, a później jakieś morderstwo nas, Jezusie, że jakieś morderstwo zrobiliśmy, czy coś powiedzieli, że mnie widzieli o siedemnastej coś na tym, na spawnie, że ja kogoś zabiłem. Świadkowie, Jezu Chryste. Myślałem, kurczę. Pozdrawiam Zbyczona, który mnie też złapał, yy, Rafaello i co tam jeszcze był, i Skylife. To wszyscy, których, którzy pozdrawiam. No. Jest to moja druga próba nagrania. Także no, zarabiamy, zarabiamy. Bo już mam fajną furkę na oku, ale nie powiem, co to za fura. I można ją zdobyć za trzydzieści ka. Będę codziennie tu wbijał i zarabiał chyba. Mm, codziennie odcinków nie będzie, tylko dzisiaj tak dwa dni pod rząd, bo mam te rekolekcje. No, ale jutro też się pojawi odcinek, ponieważ do jutra mam rekolekcję, już w czwartek idę do szkoły. Niestety. Podjeżdżaj pod tą górę.
Jakiś szlak był. No, także to jest mój pierwszy dowóz. Teraz będzie drugi, przedostatni. E, dlaczego to jest moja druga próba? Ponieważ e, tam za mocno było podgłoszone w programie, mm, że słychać dźwięk z gry i mnie praktycznie było tak słychać ty, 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 a mm, wiecie, a muzyka leciała, leciała i cały czas muzykę było słychać, a mnie nie. Że trochę pokręciłem, bo myślałem, że się zapisało, bo wcześniej miałem na dziesięć procent ustawione, a miałem na czterdzieści dziewięć, a mikrofon miałem na trzydzieści dziewięć i po prostu musiałbym krzyczeć, żeby było mi słychać.
Podstawa to wiara w siebie i w to, że się uda. Nie bądź maruda, trening czyni mistrza. By wzniecić pożar, wystarczy iskra. Marzenia spełniają się, coś o tym wiem, ale nie ty siedzisz i nic nie robisz cały dzień. Hej!
Mam nadzieję, że teraz wyjdzie to dobrze.
Zwalamy winę na rodzinę i na geny. Jak sami decydujemy, jacy jesteśmy, będziemy. Obwiniamy wszystko, wszystkich, tylko nie siebie. Coś jest nie tak z naszym życia systemem. Znajdź przyczynę, rozwiąż problem, bo inaczej za daleko nie pojedziesz tym pociągiem. Sam sobie zamykasz drogę wyjścia, czekając na odpowiedź, którą niby ma dać tobie telewizja. A potem narzekanie na politykę, system, rząd, a nawet nie dołożyłeś cegiełki po to, by dawno zmienić go. Postrzeganie steruje zachowaniem, więc pora na działanie, a nie ustawianie muzyki na czekanie. Jesteś wolny, nie rób z siebie niewolnika, warto być świadomy swojej istoty życia. Jeżeli twierdzisz, że to kit twoja procha, ja mam klapki na nogach, ty masz klapki na oczach.
Mm, teraz wjeżdżanie. Gdyby nie mogli tutaj zrobić cztery na cztery. Pograć na chwilę handlinga i zrobić. Dogonię go czy nie dogonię? Nie dogonię go. <laughs> Zleciał. Jaki noob. Jak ja. Na początku cały czas zlatywałem. Mówię, dogonię go czy nie? I było. I już spadł.
No dobra, tepa mnie. I teraz ostatni mój dowóz, także mam nadzieję, że spodobało się ziomeczku. Chociaż w sumie może być dla was nudne, że mm, cały czas y, będziemy mm, nagrywać, jak zarabiamy tą pierwszą część. Dlatego trochę pomyślę czymś drugą y, z pierwszą i że będzie zarabiamy i że zwiedzamy serwer. Mm, a dopiero później trzecia część będzie polegała na tym, że sprawdzamy e, top dziesięć prac albo tam top dwadzieścia albo jeszcze coś. Także jeżeli tak chcecie, to możemy tak zrobić, jeżeli wam to się nudzi. Dlatego możemy tak zrobić, że pozwiedzamy ten serwer, bo w sumie ta sama praca na odcinkach mi się też nudzi. No także mi by się też przydało trochę luzu na serwerze. Jeżeli gracie na For Life, to możecie mnie spotkać y, przy, w San Fierro, Fort Carson, wszędzie możecie mnie spotkać. Ja jestem nawet w Las Venturas, w Los Santos czasem się pojawiam. Także no. A zwłaszcza jestem na Mount Chiliad, na Mount Chiliad, yy, bo z chłopakami tam sobie zazwyczaj jeździmy i sobie po prostu zwiedzamy Mount Chiliad. Yy, no, no i tak sobie robimy takie wyprawy Sabrą. Tylko że Sabra to nie jest najlepsze auto na takie szosy. Mogłoby się przydać jakieś Rancher, Sand King albo coś. A po prostu nie wiem, gdzie zakupić tego Ranchera i w ogóle. No. Ale pojechałem. Jak sami widzicie, to ma po prostu muła, jak się podjeżdża tam na początku. Rancherem to normalnie się wjeżdża. Albo mogliby zmienić na jakieś inne auto. Na Sultana na przykład. <laughs> Sultanem to by się szybko jeździło. No i też jest tutaj głupie to, mm, że zaraz wam pokażę, że jeszcze nie tu, jeszcze nie tu, jeszcze, oj, tutaj, tutaj się już robi tak ciasno i tutaj zazwyczaj ludzie spadają albo się przewalają właśnie takie. Mm, no, no i to jest wkurzające, mogliby dać jakie, jakieś y, małe auto, żeby, ale żeby było szybkie, co nie? No, no i wtedy byłoby spoczko.
Także... No. Także jeżeli ci się spodobał ten odcineczek, to sobie zrobię S S A. To wiecie, zostawcie łapkę, subskrypcję lub coś. Że ja się z wami żegnam. No, no i czekajcie na kolejny odcinek.